Gracias.
Fotografy z dupkami zrobię człowieku. Mocne, to mocne, to mocne.
Tak jest, o to chodzi, jest koniec. Jest kurwa koniec.
No.
Hop. Super, super. I tak was Denis wyjaśni. Jaki kurwa Denis, bo żadnego Denisa już chyba nie ma, ty.
Hello, hello, witam serdecznie wszystkich. Siema, Nudako. Patrzcie, kupiłem uchwyt do telefonu, żeby tu mieć uchwyt, nie? Patrzcie, jak on kur... trzyma się. Uchwyt. Skur... zjeżdża z tego, nie? Niezły, niezły uchwyt. Czemu tak energiczny? No nie, nie robiłem treningu jeszcze, nie? Humor mam dobry? No bo z... obniżyli K C P I. Więc mam humor dobry. Nie no, świruję. Humor mam dobry, bo jestem na wakacjach. I pogodziłem się już z Kikiem. Nie muszę iść jutro do roboty, więc mam humor dobry, nie? I chodzi sprzęt. Działa kamerka, wszystko chodzi, na razie nic mi nie wkurza jeszcze. No póki się sprzęt, póki sprzęt działa, to mam dobry humor, nie? Tak nie dam na dachu? Hola. What? Yeah, no, no problem. Patrz to. Patrz to walą.
Gracias.
No problem, no problem. No to z nimi zrobię sobie. Foto sobie robię do, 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 do zdjęć. España, uh, yeah, yeah, no problem.
A los dos. Muy bonito tu coche, ¿eh? Es chulo, ¿eh?
Ah?
Las fotos, Argentina.
Ah, okej.
Gracias.
Buenos dias. <laughs> Ty, fotografy z dupkami zrobię człowieku. Mocne, to mocne, to mocne.
Możesz jechać, możesz jechać. Ale ładna tabletka, kurwa, ładna tabletka, ty.
Eee, powiem ci nie, ja wypożyczyłem, jest spoko, jest spoko, jest spoko, ale masz kurwa tego, to wiesz, nie dla mnie auto w ogóle.
No to twoje, to twoje to jest? <laughs> Nie, no też, też wysoki jesteś, kurwa.
Ja tego siedzę pod dachem, nie?
Ale bo to jest dwuosobowe auto w ogóle, ja myślałem na streamie to inaczej wyglądało, kurwa.
I plecy kurwa napierają, bo yy, wiesz, nie wychodzi mi siedzieć, zaczynam plecy.
I co, jak przygotowujesz się teraz do walki, czy co? A to ładnie ich rozpierdolisz na tym, nie?
No, ja to wiesz, to się przygotowuję.
No myśmy ci kibicowali, ty z nami grałeś w teamie, kurwa, chłopie.
Możliwe, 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 że tak, no.
My żeśmy ci kibicowali na T S-ie chyba w czterdzieści osób, kurwa, no kurwa.
Tak?
Zawrotka. Jedź za tym, za tam, za tam, za tym drugim, tak jak oni, no tak jak oni.
Żeby kupić... Żeby kupić to chuj, bo to za małe auto jest, nie, nie, wygodne w ogóle.
Nie no co ty, kurwa? Gdzie? Zobacz, ja z nogami mam to samo co ty, kurwa, mamy taki sam wzrost.
Niewygodne w ogóle. A, ty, ty, tylko sobie pożyczyć, po, pojeździć sobie tydzień to spoko, nie?
Jedziesz prosto za nim, jedziesz? Tak.
Bawić się, nie? Ale to, żeby ten, to...
Ja sobie też, też sobie tu trenuję na tej plaży ogólnie. To zabiegam ogólnie często, wiesz?
Ale tu ładnie jest, lepiej niż...
No kurwa, jest kozak jak chuj.
Bardzo miasto jest dużo lepiej, dużo... Co to miasto jest?
Ej, jeszcze raz prosto.
To jest...
To jest Benalmadena.
No, tak?
Ben, Benalmadena.
No tu jest fajnie już, no.
No jest kozacko, jest dużo Angoli tu przyjeżdża, kurwa, nie?
Goli dużo.
Tam na coś napisałem na Twitchu, nie?
Mało w Tibie grałem, ja nie umiem tak się w Tibie wkręcić, ja to wiesz, gram z jakieś lole, bardziej C S-y, wiesz, a...
No widziałem, widziałem, no. Czemu ty, czemu, czemu ty na tą drugą stronę nie pójdziesz?
Na kika?
Jo.
Mam bana, kurwa.
Ta? A bana ci wyjebał? Na ile, na ile ci wyjebał?
No, na pewno, mam już chyba z pięć sześć miesięcy, kurwa.
<laughs>
Za darmo, kurwa, tam ludzie, ludzie ćpają, ruchają na te streamy.
Ta, ta, bez kitu.
I kurwa, a ja tylko gram na Omegle z dzieciakami i za Omegle z dzieciakami, ban, perm.
Serio takie gówno bana ci wyjebali?
Daj spokój, kurwa, miałem się w pół roku coś, mi się streamować nie chciało.
No.
Wszyscy na kilku hajs robią, ja człowiek chciałem na Twitchu za darmo, kurwa, chuj byłem.
No. Twitch to jest kurwa wy...
No ale już chuj, teraz streamuję, wiesz. Teraz streamuję dla samego streamowania, żeby mówili o mnie w internecie, że coś się dzieje, wiesz.
No pewnie, pewnie, no.
Żeby coś się działo, nie? Żeby nie było, że...
A widziałem, że jakiś kryzys tam był z tym, ale dzisiaj patrzę, czterysta kurwa znowu.
No tak, bo mnie... Teraz jest git, no bo mnie zbanowali mnie. Ja, ja też wszedłem w te friki, ja miałem po trzy widzów, a wyjebałem te friki i wiesz, i, i wyjebałem się we friki całkowicie, ale ja lubię się bić ogólnie, więc...
Ta, ta, widziałem, widziałem, no. Nie, no ta, no.
Ale, ale trzeba zrobić liczby. Teraz po, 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 sympatyczny to będzie git.
Gejowskie spotkanie na plaży? <laughs> Nie, nie, nic z tych rzeczy, kurwa. Teraz musi sobie lekki trening zrobić. Jaka opinia na temat szachty? Nie, nie wypowiadam się na, ten, na, na temat kibicowska tutaj. Co niech sobie robią, to niech sobie robią, co chcą. Dawaj TAAZY, lecim.
Dawaj, no.
Czekaj, aż pójdziemy, żeby tak było równiej tutaj trochę, co?
Aj, kamery nie było. Tam żebyśmy mogli pójść pod lampy na chodnik niby, ale...
Ale to widać Taazy'ego, czy nie? Widać, nie?
Tu jest kamera przecież, no.
No, bij lewy pierw. Hop. Nie, nie spinaj się, długi, długi. Hop. I teraz daj, daj dwa, raz, dwa. Raz, dwa, tak jest. Chodzi, chodzisz, chodzisz. Lewy, prawy. Tak jest, garda. Długie ciosy, masz długie łapy, pamiętaj o tym. I teraz się tak, pomału. Lewy, prawy, lewy, prawy, lewy sierp. Tak jest. I jest zejście od razu, tak jest, tak jest. Hop. Bardzo ładnie, długi.
Chujowo się nic.
Bardzo ładnie, hop. Lewy idzie na taki, taki leciutki, potem bam, bam.
Chujowo chujowo mi się zrobi, ale...
Lewy. Spokojnie, spokojnie, hop, hop, hop. Tak jest, tak jest, tak jest. Hop, chodzisz, chodzi, bum, bum. Dwa lewe, hop, jazda. Tak jest. Lewy, prawy, szybki. Jep, jep. Dawaj, za, zapier pomału, lewy, prawy, lewy sierp. Bam, bam, bam. O, tak, to jest to, to już poczułem, kur... Chcę to samo, jeszcze raz. Jep, jep, jep. To jest to, to jest to, bardzo ładnie. Jeszcze raz skończymy sobie ostatnią i szybko teraz, jep, jep. Moja wina, to, to bardzo, to bardzo ładnie, bardzo ładnie, to bardzo szybko, hop. Jep, jep, jep. Tak jest. Jeszcze raz to samo. I, to, i teraz dodasz prawy. Chodzimy, gar... Nie, samy prawy prosty dodasz. Chodzimy, garda, garda, tak jest, tak jest. I teraz idziesz do mnie, idziesz do mnie i akcja. Hop, hop, hop.
Aj!
Nie sierp, tylko prawy. Tak. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jeszcze raz.
Tak jest, tak jest. I od razu odskakujesz, odskakujesz. Od razu cię sięgnę, bum, bum. Jeszcze raz to samo lecimy. Jep, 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 jep. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dwa lewe, szybkie. Ba, ba. I na, na odchodne, na odchodne. Tak jest. Hop, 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 hop. Hop. Prawy pizda. Bardzo ładnie. Masz długie łapy, masz długie łapy, to wykorzystuj, bo naprawdę kur... to jest atut twój bardzo dobry. Lewy, prawy, lewy sierp. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, długa łapa, tak jest, tak jest, tak jest. Kontrola lewą, dwa lewe. Bardzo ładnie. Trzy lewe. Tak jest, oddychaj, oddychaj, oddychaj. Kurwa, kondycyjnie nie stoisz tak źle, myślę, że jest gorzej, kurwa.
Chory jestem, wiesz, to. Ja mogę być dobry, chory się, no wiesz.
<laughs> Dobra, elegancko. No i tak, teraz bijemy tak, stoimy.
To nie browarem, ale teraz.
<laughs>
Wakacje, wakacje lekkie.
Stoimy i tak, lewy, prawy sierp i dół.
Dobra. Lewy, prawy sierp.
Tak jest. Tak jest. Spokojnie, polataj sobie. Wow, hop.
To był ten.
Hop.
Prawy sierp.
Prawy sierp, idzie dół.
Dół, okej, dół na brzuch, na brzuch.
Tak jest, tak, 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 to jeszcze raz.
Na brzuch.
Lewy. Tak, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Chcę, kurwa, chcę szybszy ten, ten, ten dół. Tak jest, o to chodzi, jest koniec. Jest kurwa koniec. Hop. Super, super, super. I teraz dodasz prawy prosty. Dawaj, kurwa, garda, lecimy, lecimy. I siedem, lecisz Taazy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Super, super, super. Hop, hop. I osiem, lecisz. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Super, super, kurwa. Już końcówka, końcówka, daj się do morza wpierdolę nagrodę. Dziewięć, lecimy Taazy, hop. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, super, super. I ostatnie, ostatnie, daj się wszystko, boom. Tak jest. Lecimy dyszkę, kurwa. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i prawy na koniec. Tak jest, starsi, wpierdol się do morza. Ach. Ach. Ja to też tak obowiązami tymi, tymi kamerami to też z tlenem, nie?
Tak.
Z tlenem.
Spoko, spoko.
Co, trening zrobiony, dwadzieścia minut, spoko zrobiony, mi się wydaje, nie? Zaskoczenia mu S D walni Armando? Nie. Jakby to był ktoś inny, to bym zajebał, ale Taazy to nie. Taazy jest git. Widać Taazy'ego? Widać Taazy'ego.
Kucamy, kucamy, widzowie. Widać mnie?
Wid, widać, widać, no.
O! O!
<laughs>
O! Ale fajna woda jest.
Chuj.
Nie, woda jest zajebista.
To.
Nawet nie jest zimna, powiem ci. Jak morsuje, to jest gorsza, nie? I czyściutka.
Wpada na Instagram do Taazy'ego, wpadajcie do, no pewnie.
A masz Instagrama?
Ja mam to pisałem, pisałem, pisałem.
A, kurwa, macie.
<laughs>
Ja mam tak, że ja wiesz, ja coś położę w domu,
Ja wiadomo, chuj, do kogo jedziesz, nie, wiesz.
położę w domu, to zapomina.
A to myślałem, że bejci, że myślałem, że troll poleci, co?
To też dziury w głowie, dziury w głowie mam.
Myślałem, że troll poleci, że, że nie przyjadę.
Tak, bo wiesz, ludzie mi piszą, że... No piszą mi trole, no.
Nie, co ty, ja, pa ja patrzę w ogóle, kurwa, odpalam streama, ty u mnie w mieście jesteś, ja byłem tam dziesięć minut temu.
Ale no też już... Ale co, odpaliłeś tego streama po prostu tego z pizdy?
Nie, ja oglądam ciebie, oglądam ciebie też często.
Na bieżąco, tak?
Ta.
Okej.
Oglądam ciebie często, no. Taka kąpiel w zimnej wodzie najlepsza, no.
No, bo to jest fajne.
Teraz to będzie tam do rana siedział, a niech siedzi chłopak, wypocznie, jutro ma dwa treningi, będzie zapierdalał.
Fuh.
Mordo, weź go na jakieś balety. Nie mogę, bo Matula do mnie przylatuje o dwudziestej trzeciej, dzisiaj Matulę odbieram. Ale on i tak nie może balować, bo ma zapierdolone treningi teraz, kur... Nie ma balowania. Następnym razem jak przyjedzie, to, to coś pójdziemy na balety. Ty Huntera z, Huntera z Gromdy kojarzysz?
Huntera z Gromdy? Huntera z Gromdy. Aha, no.
Mój przyjaciel to najlepszy.
A, a toż taki świr!
<laughs> No, on, on teraz to będzie też. <laughs>
Ja tego poznałem.
No, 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 no właśnie pytam. <laughs>
Mocny agent, no powiem ci, ciężko go nie zapamiętać.
No, mój przyjaciel, mój przyjaciel najlepszy.
<laughs> Tak? No to...
No, no zobacz te tatuaże w tym samym miejscu.
To jesteśmy, to macie, to jesteśmy mocni, nie?
<laughs>
Jesteśmy mocni, nie? To teraz trochę wiem, z kim mam do czynienia.
No.
Nie no, bez, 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 no. No agent był przemocny.
No, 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 dlatego mówię.
Na after party po jakiś prime to było chyba?
Popra poprajmie, poprajmie, mówił.
O Boże, mówię, było, było.
No jest kurwa agent mocny.
Matko Boska, Matko Boska, kto to jest?
To.
Bałby się, bo no, to poszliśmy z nimi na hotel iść. A potem kumpel mówił, dobrze, że nie poszliśmy, zabił, no bał się go, no bał się go, bał się go.
<laughs> No, no, no.
A kumpel, wiesz, napił się i on, aj, nie, czy nie chcę mówić.
No, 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 to, to, no, on teraz, on teraz też przyjeżdża do mnie.
Nie, nie, nie mówił. Propozycja, propozycje były mocno tam.
To mój najlepszy przyjaciel, takiego jego przyjaciela mam on tylko, wiesz, tak, tak, teraz, teraz te czasy to wiesz, żeby dobrego kumpla mieć jakiegoś kurwa, to przyjechać z nim to od dzieciaka, nie?
A, taki ten jeszcze.
Od dzieciaka. I tak was Denis wyjaśni. Jaki kurwa Denis, bo żadnego Denisa już chyba nie ma, ty. Od Taazego jakieś małolaty tutaj.
Puszczę tego, do, do, do torby.
<laughs> Taazy wariat, kurwa. Co tam trochę pomachałeś, co?
No.
A łapa też siedzi, kurwa, ja ty, ty kiedy zrobiłeś tą dziarę?
Wiesz.
Chyba nie masz długo, nie?
To friki byłem, no to friki.
Na na kliki to ja się widziałem, ja tak patrzę, ty tak siedziałeś dzisiaj, tak patrzę, mówię, to kurwa łapsko.
No, jakieś pół roku temu zrobiłem. Ja wiesz, ja też teraz chciałem robić siłkę od trzech tygodni dopiero gdzieś tak, nie? Że mam trenera personalnego, wiesz. Staram trochę bardziej się robić tak, wiesz,
Armando skąd to jest z Bydgoszczy ogólnie, ze świecia. Armando, dobry chłopak, dziękuję.
Party pioneers. Party pioneers.